Na stream muszę... Co? Streama na YouTubie muszę dać. Ja dzisiaj mam wylew. Co... Jakiego YouTube'a na stream muszę odpalić? O co mi chodzi? O. Dobra. Dzisiaj jest zesmażony stream, ale siemano, stęskniłem się. Dawno streamka nie było. Ale trochę szkółka, wiecie, trzeba było... Czasami w swoim życiu mężczyzna musi zrobić lock-in i na to tak wypada, że to był ten moment. Ale pozdawany kolokwium w tym tygodniu, więc łatwo. Kiedy cię dałem do VTubertle, a skąd dostałem linka do tego, bo... A nie, nie. Właśnie ktoś wysłał na Twitterze jakiegoś screena VTubertle i się spytam, ej, co to za li... co to za strona? I nikt, i cisza. Jakby... Ty, nie wiem, albo może nie dostałem powiadomienia. Nie wiem. Ale no, plan na dzisiaj jest taki, że będziemy grali of Life and Land, czyli takie... O nie, ktoś mi odpisał. p l vtuber kropka p l. Jest taka strona, mocne. Na Discordzie można da zna dać znać, żeby podać ten. Czekaj, jestem? Nie ma mnie, nie, no przesada, wiecie co? Nie ma mnie, nie ma mnie w VTuberdle. Trzeba na... O, Andras jest! Wytyfy? A mnie nie ma? Ale bek, nie, no przesada, siemano Mohamed. Już chciałem mówić teorię, że no, bo Furas to nie VTuber. Ale... Się... Inaczej. Andras też zasługuje na bycie tutaj, tylko no wiadomo jak to jest. Czasa... Siemano Precel. Czasami tak się rozjeżdża trochę. To jest... <laughs> A ja bym zmienił nick na, na miejscu Deepera, <laughs> żeby alfabetycznie nie być obok. Czekaj, A, B, C, D, F, G, H, I, J. Nie no, no faktycznie jest alfabetycznie. Do kogo znamy? Hejwe. Eee... Josze Pro. O, to jest ta! Yy, jestem girlem, chcę być psem!
O, Corner T V dostałem tam gift suba dzisiaj.
O, Kafi. No, no, Dogger, no kurde, no to jest, to jest hymn. On jest, on jest chyba na Spotify'u. Właśnie. Czym jest pokaz stopy, suko? Dobra. Eee, no to poprawę. <laughs> Mocne.
No, chodź tu noga, mam ochotę na hot doga. Oh my god. Ze mną pobaw. Dobra. <laughs> Wracając. Plan dzisiaj jest taki, że gramy of Life and Land, czyli znaczy Timberborn, taka gierka o boberkach, to coś takiego, tylko trochę inne. Ale taki city builder śmieszny, e, z integracją Twitchową. E, więc będziecie, będziecie w grze, wytyfy, szalone. Ale no, bo kiedyś to grałem, spodobało mi się i dos- ten, dostałem klucz, w sensie kiedyś dostałem kluczyk od deva, żeby ograć wersję Early Access, która była. Dostałem klucz, ograłem, a teraz dostałem drugiego maila, że wychodzi wersja jeden zero. Więc nie muszę grać, ale podobała mi się ta gierka, więc zagram. Eee, więc stream sponsorowany połowicznie. <laughs> Potem Indidziela, mam parę fajnych giereczek eee, do grania i potem o dwudziestej robimy z Zolą y, Song Competition y, najlepszej piosenki Silvagarna o w Ciechocinku. Potem zrobimy dwie, zobaczymy. Mamy... Jeszcze nie mamy, ale podzielimy... Zola w sumie, Zola większość roboty robi, ale ci... wszystkie piosenki Silvagunner o Ciechocinku na po części po trzydzieści dwa i z każdej tej części wchodzi jedna osoba i potem robimy wielki finał i wygrana zdobywa milion złotych. To nieprawda. Eee, więc no, a potem no zobaczymy. Może Roblox. Znalazłem fajną gierkę golfową dzisiaj. Czy robię zgadywanki dziś? No oczywiście. Oczy- ja bym nie robił? Oczywiście robię zgadywanki. Anime, waifu, pies, dziewczyna. Dobra, no to już chyba wszystko, co ja miałem. Co ja miałem więcej powiedzieć? Tyle. Eee, co, no. Eee, studia tak zwane łatwo porobione. Eee, przywiesiłem sobie certyfikat prawdziwego ścigałkowca. Ale jak, ja wiem, jak mogę wam to pokazać. Czekajcie. Tak zrobię. O, patrzcie. Tu jesteście wy. Tu jest mój monitor. I tu jest certyfikat prawdziwego ścigałkowca dla ZeroTenFuros. Furos? Furas. Z podpisem prezesa. I egzaminatora. A, a tu mam badge. Widzicie? To są badge. A to mam komputer. Ale dokset, widać mnie. Dobra. Stada.
Dobra. To już chyba pogada pogadali. Nie mam monsterka. Ale Aiki się będzie wychodzić później, więc będzie koło dziewiętnastej, dwudziestej. Góra dwudziestej trzeciej monsterek.
To jakby bardzo źle poszło podłączanie dysku S S D.
<laughs> Tak. O, nie, mnie tam nie będzie, więc powinno być wszystko git. Przypomniało mi się, w ogóle, będę na Pyrkonie. Szok? Wytyfy? Furas na Pyrkonie? Ale no będę. Eee, I co? Będę uczyć e, przez cztery godziny przez dwa dni e, ten e, grania w Hanafudę, więc jak coś będę dropić info, bo się wkręciłem za kim. Bo yy, znajoma wydaje ten, karty w Polsce i graliśmy chwilę i fajne. Bo to jest jak takie karty w Polsce, ale lepsze. No nie wiem czy lepsze, ale fajne są. O. Chciałem pytać, kogo nocujesz? Mocne. Gdybym miał złotówkę z każdym tiger, która robił dla streamera tier listy, to miałbym dwa złote. <laughs> Jest to dużo ci że to dwa razy.
W sumie.
Mocne. Są takie karty. One są, każdy to jest oddzielny miesiąc i tam są jakieś, są zwierzęta, są te takie flagi powiewające yy, i są światła i co się potem robi takie kombosy.